Bagi, Madzia, wielkie gratulacje. Co poczuliście, jak usłyszeliście, że to akurat wy trafiacie bezpośrednio do finału?
Yy...
No radość, po prostu jakby taką ulgę, radość, nie wiem, no coś niesamowitego.
Nie no, szok, szok. W ogóle można było dużo opowiadać. E, przytuliliśmy się, zeszliśmy, Madzia się wywaliła na podłogę, walnęła łbem o jakąś ścianę.
Głową!
Ale to z wrażenia był ten wypadek twój?
Nie, no tak, jakby ja już po prostu miałam takie miękkie nogi, że już się tam siadłam, położyłam i uderzyłam głową, ale nie, nic się nie stało, wszystko dobrze. Yy, to było takie po prostu taki... Oh.
Kosmos. Ja bym powiedział, że, że po prostu jakbym e, był na chmurce.
A co do siebie powiedzieliście po już, wiecie, zejściu z parkietu?
Podziękowaliśmy sobie.
O, jak miło.
Tak, no chyba tak.
Podziękowaliście sobie za półfinał i przywitaliście się na finał.
Za całą przygodę, myślę. No przecież no jakby...
Znaczy nie odpadliście, jesteście dalej.
No
No ale...
Ale były podziękowania, tak?
ale do tej pory, wiesz,
Czy tak sobie dziękujecie tak w ogóle?
Ale za całą... No wiadomo, że tak. No w ogóle jakby my jesteśmy...
i tak my po odcinkach sobie dziękujemy, nie?
Dziękujemy sobie po odcinkach i dodatkowo jesteśmy bardzo świadomi tego i rozmawiamy, że to, co teraz stworzymy, to jest historia, którą my będziemy wspominać, no nie wiem, że każdy z nas będzie za pięćdziesiąt lat gdzieś w jakimś miejscu na świecie i będzie pamiętał o tym, że tańczyliśmy we dwójkę w Tańcu z Gwiazdami, no szalone.
Widzowie wam bardzo pomogli dostać się do finału. Co byście im powiedzieli w ramach podziękowań?
To prawda.
Że dziękujemy i napisałem już na kanale nadawczym im adres dokładnie McDonalda, do którego zaraz jedziemy i o pierwszej w nocy robimy meetup z naszymi widzami, żeby im podziękować, ich wyściskać i po prostu oddać trochę energii.
I zjeść e, maczka.
To jaki macie pomysł na freestyle? Bo to będzie taki wasz wyjątkowy taniec. Tak wstępnie, jak to widzicie?
To Magda Magdale Magdalena, M Magdalena o tym powie, bo mam zakaz wypowiadania się na temat freestylu.
Słuchajcie, no nie chcemy właśnie, no nie chcę, nie chcemy zdradzać, ale na pewno po, dzisiaj, po dzisiejszym występie y, utwierdziłam się w przekonaniu takim, że prawda jest najlepsza i takie w prawdziwych emocjach y, Mikołaj po prostu, Mikołaja ludzie, tak w cudzysłowie oczywiście powiem, kupują, bo oddają, oddaje te emocje, ludzie to przejmują i, i gdzieś tam wczuwają się w ten taniec, bo on pokazuje prawdę.
Co, Madzia, można powiedzieć na temat freestylu?
I właśnie o tej prawdzie będzie, myślę, że freestyle.
Okej, czyli to będzie taki bardziej smutny freestyle niż wesoły.
Prawda nie jest smutna, nie. Ja uważam, że rozumiem.
No nie wiem, się prawda kojarzy właśnie z takim smutkiem i wiesz, nostalgią.
Myślę, że zobaczymy. Serio. Jeszcze jakby jest to w procesie, bo my dopiero się dowiedzieliśmy, że jesteśmy w finale, ale, ale tak jak ci mówię, no myślę, że to będzie o prawdzie.
My,
Wiesz, no są, wiadomo, będzie pozytywne emocje, będą też emocje trudniejsze i, i tyle.
No to mam nadzieję, że wszystko się uda. Bagi, jak myślisz, czy Julii Żugaj spodobają się twoje dzisiejsze występy?
no ja mam mega nadzieję, no w ogóle ja wiem, że Damian poddymka, natomiast totalnie widziałem, że Julia Żugaj dostała duży hejt za to, co powiedziała. Ja bym chciał zaapelować do wszystkich, że my z Madzią kompletnie nie jesteśmy fanami nakręcania jakiegokolwiek hejtu w stronę Julii Żugaj.
Mhm.
Może mieć swoje zdanie, ale również odpowiadam, że trenowałem do tych tańcy, do których, o których Julia Żugaj mówi, że albo zapytała się mnie, czy trenowałem, czy nie. E, natomiast kurde, no, każdy może sobie co mówić, co chce, no i tyle.
No a jak ty to przyjąłeś, że koleżanka z branży gdzieś W twoją stronę rzuciła kilka przykrych słów.
Ja byłem smutny, oglądałem to przy Madzi, bo ludzie nam to podesłali i ja byłem taki, Madzia, czemu ona tak mówi, no?
Ej, serio. Serio tak było i to leżałeś chyba na, po prostu już byliśmy chyba po treningu i tak patrzysz na to, jeszcze, jeszcze ten tydzień był tak trudny, to paso tak, no wchodziło ciężko, bardzo ciężko.
Serio. Bardzo, okropnie, okropnie. Nie,
Dobra, czyli było ci smutno, ale nie hejtujcie Julki Żugaj,
Tak.
nie, nie
bo mogła
Tak.
hejtujcie, nie hejtujcie, nie hejtujcie, nie hejtujcie.
wyrazić swoje zdanie.
Kurczę, każdy ma prawo wypowiedzi i, i jest okej.
A to prawda, że pomiędzy wami jest jakaś taka kość niezgody, bo gdzieś tam pojawiły się takie spekulacje, że nie jest wam w stu procentach po drodze.
Wow, a, a jakby to można zrozumieć, bo ja, ja nie wiem, jak...
No bo jest tak, że wiesz, że do kogoś cię ciągnie i do kogoś cię nie ciągnie. I ludzie podejrzewają, że z Julią Żugaj gdzieś tam masz na pieńku.
No nie wiem, gdyby... A, że z Julią Żugaj... E, e, ja, ja, mi się wydaje, że Julia Żugaj może być troszeczkę za mnie, na mnie, na mnie zła za to, że jak była w Tańcu z Gwiazdami i była ta akcja z...
Tak, no i pytanie, czy to prawda, że...
Wow, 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 bo tu nam, czekajcie, gaszę, może mogę mówić, że nie słychać tego?
No mów tak.
Że Julia Żugaj moim zdaniem może być troszeczkę zła na mnie za to, że jak miała, była w Tańcu z Gwiazdami i robiła, była taka akcja, że odmówiła komuś zdjęcia czy tam coś takiego i powiedziała, że myszeczko dzisiaj bez pozdrowień, to ja zrobiłem swój meet and greet ze swoimi fanami i też trochę tak właśnie uśmiechałem się do tego wszystkiego, co się działo. No i nie wiem, może Julia na przykład jest za to, za to trochę, trochę zła na mnie, ale czy jest na mnie po drodze, nigdy się nie poznaliśmy tak, tak mocniej jakoś, no tak się mijaliśmy bardziej.
No to może będzie okazja się poznać i porozmawiać, wytłumaczyć.
Może będzie okazja. Ja, ja widziałem wcześniejsze vlogi, znaczy wcześniejsze filmiki Julki, jak ocenia nasze tańce i bardzo miło mówiła i ostatnio nawet widziałem, że ścięła włosy, napisałem jej nawet, że bardzo fajnie wygląda i nie no, w ogóle bez, bez, bez podkrętki.
To prawda.
Dobra, bo chyba musimy wyjść, bo tutaj panowie chcą skończyć, więc może dokończymy na ściance dwa pytania, co?
Dobra.
Dobrze.
No, dobra.
A tu nie możemy szybko myśleć, szybko zrobimy dwa pytanka?
Nie.
Nie. Dobra.
Dobrze. Idziemy.
To idziemy. Bagi Madzia, jak zareagowaliście na zestaw numer dziewięć?
No, no, słuchaj, sytuacja wyglądała tak. Skończyliśmy trening bardzo późno w nocy, wstaliśmy bardzo rano, jechaliśmy na przymiarki. Mm, no i ja jadę w samochodzie, taki już ledwo oczy po prostu mi się, wiesz, zamykały, bo po prostu spałem, nie wiem, z trzy cztery godziny w nocy tak naprawdę. Jadę na przymiarki, zamulony jak sto pięćdziesiąt i nagle piszę, widzę D M-a. O, Bagi, coś tam zestaw masz w McDonaldzie. Mówię, o co chodzi? Bagi, coś tam, czy macie swój zestaw w Macu? O co chodzi? Odpisałem komuś, czy może mi wytłumaczyć. No i wysłał mi screen z apki. Okazało się, że mamy, jest coś takiego jak zestaw numer dziewięć. Zadzwoniłem do Madzi. Madzia na początku mówi, nie, to A I. Mówię, Madzia, serio.
Serio, myślałam, że mnie wkręca i że to jest sztuczna inteligencja zrobiła.
Tak, po czym Madzia, mówię, Madzi, Madzi, serio. A Madzia, nie, to A I. I nagle się wydarłem na całą, mówię, Madzia, serio, mamy zestaw w ogóle, o co chodzi? No i co?
No i jaka była reakcja wasza?
No zdziwieni, no mega zajarani, mega zajarani.
Nie no, szok!
McDonald's, kurde, wspiera nas w, w, w tutaj całej naszej przygodzie, tak, przygodzie tanecznej. Uważam, że, że mega fajne. No i dlatego też jakby przetestowaliśmy zestaw, nagraliśmy sobie Reelsa i uznaliśmy, że jeżeli tutaj oni, oni zrobili zestaw, trochę nasz zestaw, to troszeczkę możemy też my im dać teraz challenge i daliśmy im challenge, żeby ten cały, znaczy nie wiem, czy całą kasę wrzucą, ale przynajmniej kasę z jakąś część z tego zestawu, żeby wrzucili na cel charytatywny wybrany przez nich i, i mam nadzieję, że, znaczy nie, już potwierdzili, że to się wydarzy. Napisali nam komentarz, że są jak najbardziej zainteresowani i zrobią to.
Niektórzy mówią, że to była kupiona akcja przez was, taka promocyjna.
Właśnie wiem.
Jak byście na to zareagowali?
Jak byś to, Bagi, skomentował? Bo to bardziej pytanie do ciebie, bo ty jesteś dobry w tę akcję.
Ja wiem, że patrząc na niektóre moje ruchy, ktoś mógłby pomyśleć, że to jest jakaś akcja, natomiast no wprost powiedzieliśmy też o tym, że nic o tym nie wiedzieliśmy, nikt o tym nie wiedział, mój management o tym nie wiedział, Madzia o tym nie wiedziała, ja o tym nie wiedziałem, nic kompletnie. Jedyne co wcześniej, to Madzia dostawała jakieś maile od McDonalda, ale Magdalena ma tak, że nie sprawdza swojego e-maila za często, albo pokazuje mi jakieś maile i mówi, ty, o co tutaj chodzi?
Mhm.
Coś mi pokazała z tym makiem, ja mówię, nie, jakaś głupota. I tam by...
Ja myślałam, że po prostu z aplikacji mi przyszło, że na każdemu tak
Mhm.
A bo, bo, bo te maile brzmiały coś na zasadzie, że o, obserwuj, niedługo się coś wydarzy i tak dalej.
przychodzi.
Mówię, dobra, w to pies, wracam na trening. E, no i tyle, no nie wiem, no to nie jest żadna zaplanowana akcja, widziałem te komentarze, ale no totalnie nic o tym nie wiedzieliśmy, ani Madzia, ani ja, nikt kompletnie.
A jakiego rodzaju jest to osiągnięcie, twoim zdaniem, swój zestaw w McDonaldzie? Bo niewiele osób z Polski miało swój zestaw.
Nie wiem, no to jest, jaramy się na maksa, no wcześniej Mata miał swój zestaw, Bambi miał swój zestaw, ale to też ja nie wiem, czy chcemy nazywać to naszym zestawem, no bo to jest jakieś nawiązanie do naszej pary, do tego, co, co Madzia zamówiła wtedy w McDonaldzie, już bardziej Madzi zestawem powiedział niż, niż mój. Wiemy też, że nie jesteśmy jeszcze aż, aż tak tutaj dużymi, nie robimy aż tak dużych rzeczy jak Mata czy Bambi, ale na pewno fajnie, że ktoś tak w ogóle może powiedzieć. No nie no, jaramy się, chyba przede wszystkim jaramy się tym, że tak duża, tak duży brand jak McDonald's uznał, że będzie wspierał naszą parę, no mega miłe, serio.
To bardzo ważne pytanie w tym temacie. Czy cokolwiek na tym zarobiliście? Ja się domyślam, ale chciałbym od was usłyszeć, czy jakieś przelewy wpadły.
Nie. Nie, nic, nie, nie, nic, nic nie zarobiliśmy, nic nie zarobiliśmy.
Nie.
Myślę, że y, potencjalnie, nie wiem, czy mogę to mówić, ale powiem. Myślę, że potencjalnie byłaby taka opcja, żebyśmy zarobili, ale no totalnie jestem, y, nie jestem fanem, żeby, żeby, żeby takie akcje teraz podczas Tańca z Gwiazdami przeobrażać w jakieś wielkie, wie, wielkie tutaj zarobkowe tematy.
Mhm.
Skupiamy się na tańcu, y, tutaj fokusujemy się w stu pięćdziesięciu procentach i, y, i tyle. Nic nie zarobiliśmy, a, a wręcz y, przeciwnie, w sensie, no, może nie bez wręcz przeciwnie, wrzucamy, znaczy poprosiliśmy McDonalda, żeby wrzucili całe y, jakieś tam, jakąś kasę na cele charytatywne i I tyle. Myślę, że fajna akcja z tego wysz-, wy-, wyjdzie.
To, to ostatnie pytanie, dlaczego tak mało komplementów mudzi, mówisz Madzi? Z czego to wynika? Że ludziom dookoła mówisz, a Madzi nie mówisz.
E, Beka beką. Myślę, że, myślę, że to jest tak, że po prostu w momencie, kiedy, w momencie, kiedy jest już nakrętka taka, o, masz mówić komplementy, to jak powiem coś Madzi, jakiegoś komplementu, to Madzia mówi, no wiadomo, że to pod kamerę teraz mówisz, coś tam.
Mhm.
No więc tak, tak nie wiem, no ja naprawdę bardzo lubię Madzię i myślę, że Madzia o tym wie, bo, bo rozmawiamy często.
Ale obawiasz się mówić Madzi komplementy? Czy, czy, czy jak?
Nie, znaczy, no nie wiem, no tak, jak, no nie wiem, no tak.
No bo ona dostaje mniej. Innych komplementujesz, a Madzi nie komplementujesz.
No ale to jest tak, nie, to, to, to jest jakby, myśl, no to jest na vlogach, taka, tak to, tak to wygląda, myślę, że to jest jakiś,
Mhm.
Jest taka podkrętka trochę.
to jest jakaś podkrętka.
Ale faktycznie jest tak, że w momencie, kiedy wszyscy zaczęli to mówić, no to rozumiem to, że głupio jest tak nagle mówić, bo pomyślisz, że nie wiem, ja mogę pomyśleć, że Mikołaj, bo ktoś tak powiedział, więc ja to też rozumiem.
Tak, na pewno, na pewno tutaj daję statement, że myślę o Madzi w wielu, znaczy to w samych superlatywach tak naprawdę, więc y, myślę, że Madzia o tym też y, mocno wie, ale oczywiście biorę to wszystko do siebie i postaram się mówić więcej komplementów, szczególnie przed finałem, żebyśmy wszyscy mieli super energię w naszej parze.
Madzia, jakie komplementy lubisz? Te bardziej dotyczące wyglądu czy charakteru?
Prawdziwe.
Ale które bardziej do ciebie trafiają?
Prawdziwe. Nie no, szczerze, to charakteru.
Tak szczerze. To tak. Tak. No.
A moim zdaniem masz piękne serce.
O, dziękuję, Damian.
Naprawdę, najpiękniejsze w ogóle moim zdaniem w tym studiu to serce jest.
O, dziękuję, serio. Jeśli to prawda.
Przebiłbyś to? Przebiłbyś to?
Nie, ty tylko tak powiedziałeś?
Nie,
Widzisz?
No,
Widzisz?
naprawdę, nie, naprawdę, nie.
to wiesz co, to już wolę te Mikołaja brak ich, tych komplementów.
Nie, naprawdę. Uważam, że masz najpiękniejsze serce w tym studiu.
Ja też tak myślę.
O, widzisz, kochamy cię.
Dziękuję.
Mm.
Mua.
Takie słodkie, zróbmy sobie ten ujęcie, że ty całujesz Madzie tu, a ja tu.
Nie, bo to będzie ej, ja, nie, nie.
Nie, bo to będzie, bo to będzie podkrętka, Damian, Damianku, więc nie ma
Jezus, ale, ale się
Nie, bo nie.
co.
nauczyliście, ale się nauczyliście,
No.
Nie, bo potem ludzie nam to
nauczyliście.
Utnie tylko Damian siebie i będzie tyle z tego.
wyjmują i... Tak.
My już wiemy.
Trzymajcie się, gratuluję wam bardzo serdecznie, do zobaczenia.
Pa, elo. Do zobaczenia!
Widzimy się w środę, w środę się widzimy, albo w czwartek.
Do zobaczenia. My tak naprawdę chcieliśmy być w finale, Damian, żeby zrobić sobie jeszcze kilka wywiadów.
No tak, widzimy się w środę albo w czwartek, ustalimy.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Dobra, elo.